Sie Siemaneczko widzowie, dzisiaj zaczynamy trzeci filmik z Terrarii. E, to co pamiętam, to była ostatnio jakaś jaskinia tam, co nie? Którą odkryłem, ale na razie to się... Po, chociaż... A pójdźmy tam do tej jaskini. Znaczy to nie była jakaś duża jaskinia, to co pamiętam. To była taka jaskinia, jest, wiecie, mała bardzo. Idziemy tu, tu i tu. Okej. To chyba można sadzić, to co pamiętam. Nie, dzisiaj to ma, jest, jest akurat rano, powiem tyle, więc <clears throat> czasem mogę dziwnie brzmieć. O, i właśnie o tym mówiłam. To jest taka jakby i, inna jaskinia. Ile mam drewna? Nie wiem, czy gdzie ja ostatnio wsadziłem drewno. Kopiemy się dalej. Albo zobaczmy, co tam dalej jest może. Mam nadzieję, że nocy jeszcze nie ma. Chociaż chyba szybko nastanie. Okej. Głęboko jest. Obiom zimy. Powiem tyle, nigdy na nim nie byłem. Nigdy nie byłem na biomie zimy. Nigdy. Bo ja Terrarię zawsze grałem, ale także nigdy jeszcze nawet bossa nie zabiłem. A moim celem to jest zabić bossa oczywiście. <clears throat> Nie da się tego zniszczyć. Okej. Tego też? A, bo ja tego użyłem. Blok lodu. Okej. Zbierzmy trochę, zobaczymy, czy da się coś z tego zrobić. A jeszcze, jakbyście chcieli, yy, napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli jeszcze filmik z Medievala Total War'a. Wiem, że stara ta gra trochę, ale, ale taki bardziej luźny filmik, bo w kampanii to nie, to wątpię, że przejdziemy. Co tam jest? O, coś ciekawego. Dlatego mniejsza, coś dziwnego. Ale zaczekajcie, bo mi się tutaj widzę właśnie. Okej. Światełko. I tam dalej mogę się przekopać, spróbować. Ale noc się już robi, więc chyba nie będę próbował.
W następnym dniu przyjdę tu. Tak, noc się robi. Trzeba szybko biec. O kurde. Cy, cy. A w powietrzu nie da się robić, zapomniałem. Chociaż... Przecież to by było bez sensu, jakby się w powietrzu dało robić. Co nie? Ja nie myślę. Iu. I szybko trzeba. Nie wiem, jak się pływa. Bo dawno nie grałem w to. Znaczy, dawno to dwa miesiące temu ostatnio grałem w to. Więc trochę z formy wyszłem. Nie wiem, jak mnie słychać. <clears throat> Ale tak, dynię zbierzemy, bo znów urosło parę. Tutaj jest kamień, tu. Jeszcze mam taką grę, jeszcze mam City Skylines na przykład, widzowie. City Skylines. Yy, jeszcze się zastanowię, co jeszcze mam tam. Ale teraz wejdźmy do środka. I tak. A, mikstura leczenia, śnieżny blok, blok lodu i drewno, bo jakieś dziwne drewno. Mm. Ciasto dyniowe. Średnie. A, czyli z tych dyni da się na pewno zrobić już ciasto dyniowe, to ja wiem. To ja się dowiedziałem właśnie. Yy. A jakaś platforma. Ciekawe, ciekawe. Co mam tutaj? Jakaś cegła tungerowa czy coś w tym stylu. Ściana z dyń. Nie wiem, gdzie tutaj można by było dać. Sorry. Stół z drewna jakiegoś tam. Perły, coś. No zaczekajcie. Hełm. Jeden punkt obrony. A to daje... A to daje nic. Osiem punktów obrażeń. A to siedem punktów. Ale widzowie chyba... Chociaż tam jest fajna miejscówka, widzowie. O, to do, co do tego jest taka dynia czasem potrzebna. Znaczy czasem. Ale nie jakoś super często.
O, pa, napierśnik dyniowy. Mam? Mm. O kurde, ale punktów obrony. Dwa punkty obrony, a to jest co? Maska dyni. A, bo tutaj jest maska, a tutaj jest napierśnik. To sobie wezmę ten napierśnik. Muszę kiedyś sobie zrobić jakąś skrzynkę. Zobacz. Nie wiem jak, ale sobie zrobię na pewno. Ej, jak ja będę fajnie wyglądał. O kurde. Ej, pa! Pa! Teraz wyglądam, jakbym miał mięśnie normalnie na brzuchu, nie na podstawie miałem. Idziemy kopać. A, jeszcze zrobić by było warto to całe yy, drewno. I, i warto łuk. Mam zwykły łuk. sześć punktów obrażeń, trzy punkty. To drewno borealne jest dobre. Muszę sobie go ściąć więcej kiedy. Zombie, zombie, zombie. Ale poczeka się trochę ten zombie. Drewniana platforma, to sobie ją, jej trochę naspamię. Okej. Mam strzały? Chyba nie mam. Jak to zamykać? Jak to się zamyka? Jak to się zamyka? Jak to się zamyka? Ja dosłownie zapomniałem. O. Ale z drugiej strony teraz. Jak ja nienawidzę nocy w tej grze. Widzowie, dla mnie noc to jest jedna z gorszych rzeczy. Tylko dzieje w tej grze. Ale wiecie, bez nocy to by też nie było takiej zabawy. Cyk, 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 cyk. I szybko wchodzimy. I idziemy kopać.
Fajnie, że to... Bo ja mam taką wersję Minecrafta, nie wiem co trzeba zrobić, ale w Minecrafcie to na przykład ja mam tak, że jak trzymię pochodnie, to nie działa w ogóle to. Coś tam jest. Miedź? Miedź. Zombiaki się próbują do mnie dostać. Okej. Zombiaki się próbują dostać. <clears throat> Cyk, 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 cyk. O, z pochodnią. No, strzały mam. Tam jakieś. Ale no, da, mało życia zadają. To może sobie zrobię ten, ten lepszy łuk. Dobry pomysł, żeby z tego drewna właśnie zrobić lepszą wersję tego łuku. Tylko teraz gdzieś go znajdź. Tu. Cyk. Sześć. Trzy. To dwa razy. To dwa razy więcej ten zadaje. Zamieńmy. Jakiś super obrażeń dużych nie zadaje. Ale też jakoś hiper źle nie jest. Ale to czekajcie, chyba zadaje nawet więcej obrażeń. Tak, więcej obrażeń akurat od miecza. Ale mniej obrażeń od tego. Yy. No, więcej obrażeń od miecza zadaje. To na pewno. Jak gwiazda z nieba spadła. Cyk. I ich okiwałem. Drewno trzeba trochę ściąć, ale bez tych dziadów. A to inne te drewno. I idą se. No ale ta zbior zbroja dużo mi daje w miarę. Okej. <clears throat> Okay. Sorry widzowie, ale dzisiaj mnie jakoś gardło boli. O.
Cyk, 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 cyk. Znów jakieś głupie potworki mi tu weszły. Nie wrze-, wrzeszczą, tylko weszły. Cyk, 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 cyk. Okej, cyk. Próbują się do mnie dostać. Zaraz się chyba dzień zrobi, co? Nie, słońce, znaczy księżyc jeszcze trochę będzie. To chyba już niestety, ale w tym całym filmiku już będzie noc. Sorry widzowie, brat mi przyszedł. Cyk, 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 cyk i cyk i cyk. Nie, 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 nie. Cyk, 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 cyk. A zjem se. Jak się jadło? Jak się jadło? O. Okej. Nie wiem, czy mi ileś tam, czy mi w ogóle życie dało. Idziemy po zombiacki, po zombiacki, po zombiacki, po zombiacki. Cyk, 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 cyk. I cyk. I polowanko, cyk. I cyk. I od tyłu, poczekajcie. Ciu, ciu, ciu. Cyk, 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 cyk. I nie ma cwaniaczka. Uff. Niestety widzowie, ale musimy już teraz kończyć odcinek, bo yy, kończy się ogólnie czas, więc pa pa!